Afirmacje na miłość do samej siebie. Afirmacje pomagają nam w wytwarzaniu nowych nawyków myśleniowych. Poprzez słuchanie i powtarzanie afirmacji możesz utworzyć nowe połączenia neuronów w mózgu i zbudować nowe, pozytywne schematy myśli oraz przełamać te negatywne. Aby zauważyć widoczne zmiany, słuchaj tego nagrania przez kolejne 21 dni, rano, tuż po przebudzeniu lub wieczorem, tuż przed zaśnięciem. Akceptuję siebie całkowicie taką, jaka jestem. Szanuję siebie. Kocham i akceptuję całą siebie. Jestem dla siebie najważniejszą osobą na świecie. Nie mam problemu z tym, aby mówić nie. Moje szczęście jest moim priorytetem. Promienieje ode mnie dobra energia. Jestem piękna w środku i na zewnątrz. Jestem pewna siebie. Znam swoją wartość. Wierzę w siebie. Ufam sobie. Najbardziej lśnię wtedy, kiedy jestem autentyczna. Żyję w zgodzie ze sobą. Jestem wyjątkowa. Nie potrzebuję porównywać się do innych. Kocham swoje ciało. Jestem wdzięczna za moje ciało i za wszystko, co robi, aby mnie wspierać. Wszystko we mnie jest piękne. Jestem wartościowa. Moja wartość jest wrodzona i nie może być mi odebrana. Wiem, kim jestem i akceptuję siebie. Mam wystarczająco dużo i robię wystarczająco dużo. Jestem wystarczająco dobra. Mam w sobie siłę. Jestem silna wtedy, kiedy szanuję siebie. Jestem silna wtedy, kiedy dotrzymuję swojego słowa. Jestem silna wtedy, kiedy kocham siebie. Jestem odważna. Jestem odporna i wytrwała. Szanuję swoją energię i chronię ją. Moje dobre samopoczucie jest dla mnie priorytetem. Stawianie granic jest aktem miłości do samej siebie.
Kocham być autentyczna. Jestem mądra. Jestem kreatywna. Jestem zdolna. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję, aby odnieść sukces. Jestem dokładnie tu, gdzie powinnam być. Jestem kochana. Jestem gotowa, aby być swoją najsilniejszą wersją siebie. Odpuszczam wszystko, co nie jest w zgodzie z moją autentyczną ja. Nie boję się powiedzieć nie i nie boję się pożegnać z tym, co mi nie służy. Mam siłę, aby kształtować historię mojego życia. Mam siłę, aby kreować moje wymarzone życie. Akceptuję siebie dokładnie taką, jaką jestem. Akceptuję siebie dokładnie taką, jaka jestem. Szanuję siebie. Kocham i akceptuję całą siebie. Jestem dla siebie najważniejszą osobą na świecie. Nie mam problemu z tym, aby mówić nie. Moje szczęście jest moim priorytetem. Promienieje ode mnie dobra energia. Jestem piękna w środku i na zewnątrz. Jestem pewna siebie. Znam swoją wartość. Wierzę w siebie. Ufam sobie. Najbardziej lśnię wtedy, kiedy jestem autentyczna. Żyję w zgodzie ze sobą. Jestem wyjątkowa. Nie potrzebuję porównywać się do innych. Kocham swoje ciało. Jestem wdzięczna za moje ciało i za wszystko, co robi, aby mnie wspierać. Wszystko we mnie jest piękne. Jestem wartościowa. Moja wartość jest wrodzona i nie może być mi odebrana. Wiem, kim jestem i akceptuję siebie. Mam wystarczająco dużo i robię wystarczająco dużo.
Jestem wystarczająco dobra. Mam w sobie siłę. Jestem silna wtedy, kiedy szanuję siebie. Jestem silna wtedy, kiedy dotrzymuję swojego słowa. Jestem silna wtedy, kiedy kocham siebie. Jestem odważna. Jestem odporna i wytrwała. Szanuję swoją energię i chronię ją. Moje dobre samopoczucie jest dla mnie priorytetem. Stawianie granic jest aktem miłości do samej siebie. Kocham być autentyczna. Jestem mądra. Jestem kreatywna. Jestem zdolna. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję, aby odnieść sukces. Jestem dokładnie tu, gdzie powinnam być. Jestem kochana. Jestem gotowa, aby być swoją najsilniejszą wersją siebie. Odpuszczam wszystko, co nie jest w zgodzie z moją autentyczną ja. Nie boję się powiedzieć nie i nie boję się pożegnać z tym, co mi nie służy. Mam siłę, aby kształtować historię mojego życia. Mam siłę, aby kreować moje wymarzone życie.